Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj szybka porada, jaki operator jest niesamowity w Bubble, Defaulting to. Co on pozwala zrobić? Jeżeli nie znaleźliśmy jakiejś wartości, to on pozwala nam wyświetlić jakiś tekst. Jak możemy to wykorzystywać? Zobaczmy sobie. Weźmy sobie, że nasz użytkownik ma imię i nazwisko. No, po prostu name, typu tekst. Dodamy sobie naszego użytkownika, więc lecimy i wpisujemy sobie no new entry contact name. Zostawimy pusty. Tutaj piszemy maila kontakt małpa karol bocian kropka p l. Więc mamy sobie naszego testowego użytkownika. Uruchamiamy naszą aplikację jako właśnie ten użytkownik. Tak jak widzimy, name on ma cały czas pusty, więc uruchamiam sobie. Idziemy i wyświetlamy sobie zwykłym tekstem jego imię. Więc idziemy do naszej bazy danych, robimy do a search for i szukamy sobie użytkownika, albo możemy dokładnie wziąć jeszcze inaczej, czyli to bierzemy naszego użytkownika, więc current user name. Wyświetlamy sobie tutaj name, ok? Ale nasz name jest pusty. I załóżmy sobie, że jeszcze tutaj grupujemy to razem z row container i dodajemy sobie jakąś ikonkę z człowieczkiem. Zobaczymy sobie, tutaj layout ustawię na column naszej strony, nasza grupa jest wierszem, tutaj dodaję ikonkę, ta nasza grupa jeszcze, weźmy, żeby nasz tekst był na pełną szerokość od zera do nieskończoności, tak samo wysokość, nie będzie na środku wiersza i ta nasza grupa, tak samo zróbmy, żeby była na pełną szerokość od zera do tysiąc dwieście na środku i wysokość też ustawimy sobie zero. I tę naszą ikonkę też ustawimy sobie na środku. Zmieńmy to może na jakiegoś człowieka. O, jest na przykład taki. Dobrze, więc mamy sobie człowieka i obok mamy ten tekst. Tekst, który wyszedł mi mały, więc ustawmy tutaj od zera do nieskończoności jest i wyświetlimy sobie tutaj jeszcze fit width to content i może w stylu H jeden, takim dużym tekstem sobie to napiszemy. Teraz mamy uruchomione jako ten właśnie użytkownik. No i zobaczmy, mamy takiego człowieczka i tu brakuje nam imienia, więc możemy dodać sobie warunek. Normalnie możemy sobie dodać warunek, że nie wyświetlaj nam tej grupy, czyli ona jest ukryta. This element is not visible. Pokaż mi collapse when hidden i dodajemy warunek, jeżeli nasz current user name is not empty, to wtedy wyświetlaj nam ten element. OK. F pięć odświeżamy i zobaczcie, mamy pusto, a teraz jak przejdziemy do bazy danych i wpiszemy sobie tutaj jakieś imię, save, to tu mamy wyświetlony ten napis, ale możemy zrobić to prościej. W jaki sposób? Znowu usunę sobie ten nasz name, żeby było puste, więc tutaj nam się nic nie wyświetla. I teraz zamiast tego możemy sobie zrobić coś innego, mianowicie, no to nie będzie do końca ten sa-, ta sama funkcjonalność, ale możemy znowu ukryć sobie remove condition, zawsze będziemy to wyświetlali, ok.
Ale teraz, jak tekst jest pusty, jak ktoś nie podał swojego imienia, to zamiast tutaj dawać pusty element, my możemy zmienić go sobie na defaulting to, użyć właśnie tego elementu. Następnie wyświetlamy arbitrary text. Ten defaulting to działa tak, jeżeli nie znaleźliśmy sobie żadnego tekstu, ten tekst jest pusty, to wtedy możemy podać jakiś inny tekst. Jaki sobie podamy? Your name. Po prostu w ten sposób sobie to wyświetlimy. Zobaczmy, jak teraz to wygląda. Mamy pusty name, więc wyświetla nam się tutaj your name. OK, a jak dodamy go sobie tutaj do naszej bazy danych, A A A, wtedy wyświetla się nasza nazwa. I co nam to pozwala zrobić? Nie musimy dodawać tych wszystkich warunków na ukrywanie i pokazywanie, tylko zawsze wyświetlamy sobie tekst. Nasz y, wygląd aplikacji zawsze wygląda tak samo, jedynie co to zmienia się nasz tekścik. Zamiast tego, który wyciągnęliśmy z bazy danych albo z jakiegoś zewnętrznego A P I, jeżeli jest pusty, wyświetlamy taką defaultową, podstawową wartość. Podobną rzecz możemy zrobić też z option setami. Też dla nich możemy przygotować jakąś defaultową wartość. Zróbmy test, zróbmy sobie jakiś option set, na przykład bla bla bla, ok, i mamy tutaj jakieś dwie opcje. Opt jeden, opt dwa. Mamy sobie na przykład dropdowna, w którym nasz użytkownik może coś wybrać, ale załóżmy, że nie musi, więc bierzemy sobie dynamiczny wybór, bierzemy sobie ten nasz option set, bierzemy wszystkie opcje, OK, i pokazuj nam display. Dobrze, ale tutaj jest this input should not be empty, nie jest zaznaczone, nasz użytkownik nie musi tutaj czegoś zaznaczać, po prostu my wtedy weźmiemy defaultową wartość. Zamiast się bawić w taki sposób, żeby tu ustawiać default value, możemy to zrobić w taki sposób, że na przykład w tekście weźmiemy sobie tekst i wyświetlimy, co nasz użytkownik wybrał w tym dropdown. A value, OK, a jeżeli nic nie wybrał, to weźmiemy sobie defaulting to i weźmiemy na przykład opcję druga jest defaultowa, display, jest. Więc F pięć odświeżamy sobie i zobaczmy. Więc nic nie jest tu wybrane, a już my wyświetlamy opcję drugą. Jak wybierze opcję pierwszą, to wyświetlamy opcję pierwszą. Jak wyświetli, wybierze opcję drugą, wyświetlamy opcję drugą. Jak znowu nic nie wybierze, znowu wyświetlamy opcję drugą. Więc taki defaulting to służy i do tekstów, jak jest pusty tekst, to daj nam jakiś inny tekst, i do option setów. Jeżeli jest pusty option set, nie jest żaden wybrany, to wtedy defaultowa wartość jest taka. I to wszystko, co chciałem Ci dzisiaj pokazać. Bardzo dziękuję za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś niesamowitą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć!